Hejka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj jest długo oczekiwany odcineczek, który już bardzo dawno temu zapowiadałam na mój Insta Story, czyli Nela decyduje o moim dniu. Tak jest, Nelcia, jak się czujesz z tym, że jesteś znowu bohaterką pierwszej, e, tutaj o, pierwszej roli? Zobaczcie, to jest też jej coś, Nelcia, że się nie uczesała. Nie no.
A jak o twoim, a o moim?
No dobrze, no. E, tata też będzie z nami w odcineczku. Dlatego o, teraz...
Czyli Nela decyduje, no tak naprawdę o naszym dniu będzie, tak?
Był już taki odcinek, ale ona raczkowała chyba, nie? Nawet nie, na ręce, a więc teraz będzie sobie fajnie chodzić.
Raczkowała, no. I pisaliście, że jest mało Neli, mało Neli, dlatego dzisiaj będzie... Nie pokazuj tutaj z tego pod spódniczką, no. Nelka.
No wiemy, że masz ładne rajstopy, ale...
No ładne masz rejestr. Także dzisiaj robimy odcineczek Nela decyduje o naszym dniu.
Nela decyduje o moim dniu. Chyba trójkę.
Tak, Nela, będziesz decydowała?
To jest trójka lub dwójka, coś, coś takiego.
No. A co ty tu pokazujesz brzuchol? No nie wstydź się. Ona się wstydzi, ale myślę, że się rozkręci. Także zaczniemy chyba dzisiaj od jedzenia.
Zaczniemy. Myślę, żebyśmy coś zjedli, bo jestem strasznie głodna.
Czyli Nelcia będzie wybierała jedzenie.
Ja bym chciała coś innego, tak coś innego, więc idziemy do kuchni zobaczyć, co mamy.
Ja sobie wybiorę, co ja bym chciał zjeść i Nikola sobie wybierze, co ona by chciała zjeść. Także widzimy się, kochani, w kuchni. Dobra, słuchajcie, ja mam uszykowaną zupkę kalafiorową.
Jemy. A ja mam pancake'i jeszcze nie zrobione.
Nikola ma pancake'i i woli pancake'i, ja wolę zupkę kalafiorową.
Oczywiście pancake'i, bo ja tam...
Tu jest Nelcia. O, Nelcia będzie tutaj wybierała.
Szczerze nie przepadam za kalafiorami. Ci co wiedzą, nienawidzę warzyw.
Dobra, także Nelcia idzie tam do kuchni praktycznie.
Ziemniaki zjem, ale...
A my, słuchajcie, trzymamy to w ręku czy kładziemy na ziemi? Kładziemy na ziemi chyba, nie?
Na ziemi, na ziemi. A ona tam, a my tu, nie?
No, my gdzieś tutaj połóż, połóżmy to.
Dobra, to ty tu bądź, a ja tu. A Nela tam na tronie, wiesz? Ej, fajnie, na, będziecie na tronie.
Dobra. Nela jest na tronie, tam będzie na tronie, tam będzie Nelcia.
Nelcia? Nelcia, chodź do mnie! Chodź do mnie!
Helka, ale jaka zupka, ale będziemy wszyscy jeść zupkę. Mm.
Nie, zobacz!
Mm. No chodź troszeczkę, am.
Nelcia!
Am, troszeczkę, Nelcia. Nelcia, nie ty tu. Tutaj zupkę, chodź, am.
Nelcia, nie, zobacz!
Nelcia, zobacz jaka zupka.
Am, am!
Nikola ma nawet nie ciepłe, ja mam ciepłą zupkę.
Zobacz! Tu, tu, tu.
Mm. Chodź szybciutko na zupkę. Nelcia, chodź, to ona nie chce nic wybrać.
Nelcia, chodź do mnie!
Bo jej nic nie smakuje.
Ona tak robi. Nelka, chodź wybrać.
A co ona robi?
No chodź, trzymaj. Nela, chodź. Tu zrobisz pa, pa, pa.
Nie, Nelcia!
Tu pa, pa, pa. No, trzymaj.
Nelcia, chodź tu! Tutaj, zobacz! Zobacz, Nelcia, nie, ale ja nie chcę.
Nelcia, pach, pach, pach. No pach, pach, pach. Dotknij tutaj chociaż, tak.
Zobacz, to!
No, jeee!
Nelcia!
Dotkła. <laughs> Zupka na obiad.
Dobra, ale ty to jadłeś, ja chcę inną porcję.
Mm.
Ja chcę porcję bez kalafiorów.
Także słuchajcie, my idziemy jeść zupkę z Nelcią. Nelcia też je zupkę. Chodź, Nelcia.
Niestety pancake'i będą jutro. W sensie to są małe naleśniczki, polecam, jadłam już je z Biedronki.
Idziemy z tatą jeść zupkę i z Nikolką. Jutro, nie dzisiaj. Dzisiaj Nelka wybrała, że jemy zupkę kalafiorową.
No dobra, dobra.
Także smacznego, my idziemy jeść zupkę, widzimy się później. Chodź, Nelcia.
Five minutes later.
Dobra, słuchajcie, <laughs> my już jemy zupkę. Nikola, pokaż, jak się cieszysz. Jaka zupka jest dobra. Nelci mega smakuje, słuchajcie.
Jeszcze taką wielką łyżką.
Nelcia, jak zupka? Też sama jest, słuchajcie, zobaczcie.
Mama, mama łyżeczkę da.
Kalafior.
szesnaście miesięcy Nelka ma i już sama wcina.
Małą łyżeczką, proszę. Musimy pociachać troszkę tak, bo...
Mama zamieni łyżeczkę.
Bez szału, pankejki są lepsze. No dobra, ale zjem.
Dobra, smacznego.
Zjem, bo jestem bardzo głodna.
Smacznego. Ja też się zabieram za jedzenie, także widzimy się.
Dobrze, że chociaż marchewki nie mam.
<laughs> Widzimy się później. Nelka, dobry wybór. To słuchajcie, po obiadku czas na
Na relaks!
relaks, czyli idziemy leżeć.
Jest. Idziemy co?
Leżeć.
Jak to spać w dzień?
No dobrze, idziemy.
Nie, nie będziemy spać w dzień, teraz będę się uczyć grać.
A co chcesz robić? Co Nela ma? Ty nie będziesz mi tu teraz już koliła przecież. Ja idę sobie poleżeć.
Tak, zawsze po obiedzie sobie ćwiczę. Albo śpiewam, albo gram. Dobrze, że nie wybrałam śpiewania, wiesz?
To niech najlepiej Nela zdecyduje.
Dobra, Nela idzie, słuchajcie, znowu wybierać.
Dawaj.
Siada sobie i ja wziąłem podusię, bo mam nadzieję, że pójdziemy sobie leżeć.
No. Gdzie Nela?
Nelcia, a, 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 chodź, a, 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 ale pójdziemy, a, a.
La, la, la. Chodź, Lala.
Z tatą a, a pójdziemy.
Hej, co? Chodź, będziemy grać.
Nie. A, a, tu się połóż ładnie.
Chodź tu, tu, Nelcia.
Tu się połóż, połóż się ładnie, no, a, a. A, a. O nie. Idziemy A, A, Nelcia, tak? No, A, A, z tatą, tu A, A, o.
Nelcia. Dobra.
Słuchajcie, my idziemy A, A, chodź z tatą, Nelcia, A, A. No. A, zabrałaś tacie podusie w końcu.
Nawet nie zamierzam teraz przyjść. Przecież tak lubisz te pianinko.
Nelcia, ale ona woli z tatą na A robić, zobacz, jaki słodek.
Ona specjalnie do mnie przyszła.
Co? Co ty się rozgadałaś, maluchu? No pewno, że ta poduszka jest fajna, nie właśnie? No, a Guga. A ty, Nikola, widzisz, lepiej ścisz, nie graj, idziemy się poleżeć. Dobra, to widzimy się później, bo ja się trochę poleżył.
Nikola, co ty czytasz takiego fajnego? <laughs> Zabawy z szablonami.
Coś taty, nie?
Super.
Będziesz wybierać wszystko, co tata, tak? Pokazuje?
Nikola.
A Nikola chciała nagrywać taki odcinek, a ty wybierasz wszystko, co tata.
A idź no.
Five minutes later.
Słuchajcie. Ja już poleżałem troszeczkę. Idę do Nikoli. O, hejka, co robisz?
Będę się uczyć.
Uczyć się będziesz? A co ty na to, jakbyśmy teraz zadecydowali? Nelka w sumie wybierze.
Ale ja muszę się teraz uczyć.
Sorry, Nela dzisiaj decyduje o twoim dniu. Albo się uczymy, albo specjalnie byłem na dole w piwnicy i przy...
Nie. Co robimy?
przyciągłem tutaj, przytachałem ciężarek, czyli do piwnicy na trening.
Ćwiczysz?
Nelly też tam pasuje, uwierz mi, bo ona tam sobie zjeżdża tak z ławeczki, tak siu!
No dobra, no to ja biorę książkę.
Także słuchajcie, weź książkę, ja mam odważnik. I Nela teraz będzie decydowała. Damy radę, duka, duka. Dobra, słuchajcie, szybko idziemy. Nela teraz będzie decydowała. Nelcia, zobacz.
Chodź. Będziemy pisiu pisiu robić? Chodź tu, masz pisiu pisiu.
Oho, idziemy robić trening?
Nelcia, masz pisiu pisiu, zobacz. Chodź tutaj, chodź, chodź, robimy pisiu pisiu, zobacz.
Chodź do taty, no chodź.
Tutaj, zobacz, tu będziemy się uczyć, Nelcia.
Chodź zobaczyć, co tu jest. No, o, ale ciężkie. Chodź szybko, zobacz, jak się kręci.
Nelcia, ale chodź tu.
Nelka, zobacz!
Masz pisiu pisiu.
Nelka, zobacz, co! Nie dotykaj tego, nie dotykaj, nie dotknęła.
Masz, masz pisiu, masz pisiu pisiu, jej!
Chodź do taty szybko. Może się będziemy uczyć. Czy to jest nudne? Nelka, do siłowni byśmy poszli.
Pomożesz mi.
No nic, szkoda.
Przynajmniej coś mojego, słuchajcie.
Następnym razem. No wiesz, że na książki i zeszyty to lubi?
Chodź tutaj. Chodź, idziemy tutaj.
No to nic z treningu, słuchajcie. O, a teraz chcesz iść zobaczyć pewno. O, bierzemy się za naukę.
Chodź, bo zawsze mi...
Co masz zadane?
Weź półkę i ci pokażę. Tutaj są książki zadane. To.
Dobra, to słuchajcie. My się bierzemy za naukę.
To.
Nelka, a poszlibyśmy sobie trening zrobić. No a wetce by sobie pozjeżdżała.
E, teraz matematyka, później historia.
Love is like a roller coaster, but I'm trying to hold on. I don't want it to stop. Even though we fight sometimes and it feels like a war zone, I still care about us. How do you move on when everything goes wrong? I'm trying to find a way to get you out my head.
Jak tam uczysz się jeszcze?
E, już ostatnie detale, a co?
O, Nelcia jest, widzę u ciebie akurat w pokoju. To mam propozycję. Nelka, idziemy na dwór pograć w piłeczkę na śniegu? Zobacz, jak fajnie, zobacz, ile śniegu mamy. Idziemy na dwór pograć w piłeczkę?
Na dwór?
No na dwór.
Piłkę?
No.
Piłkę się gra latem, nie w takie zimno.
Co? Zimą też grają, pomarańczową piłkę mają, normalnie grają. Panelka chce iść. Idziemy na dwór, Nelcia, tak?
O, ale ja nie chciałam dzisiaj wychodzić.
No co będziesz siedział w domu? Przewietrz się trochę.
Dobra. Ja bym wolała um, coś pooglądać. Może albo poczytać.
No to jest dla leniuchów w ogóle. No chodź trochę sportu. Pobiegamy trochę z piłą, pogramy w piłkę na śniegu. Wiesz, jak fajnie? Grałaś kiedyś?
No już ciągnę, no już ciągnę.
Nelcia już ściągnie, ja ci mówię. Nawet nie ma co decydować, bo i tak Nela wybierze śnieg.
A co, dasz do kubka śnieg, aha.
O, już, bo ona już tutaj
Dobra, to o, o, Nelcia już się denerwuje. Słuchajcie, ja biorę kulkę śniegu, Nikola bierze książkę i Nela szybko decyduje.
Idziemy, już.
Mama? Ale się klei fajnie.
Daj do tego.
Czad.
Nie, no co to, tak? Ej, zamykajcie, bo zimno, bu!
No. Brr.
Ale byś roztopił.
Dobra, mama, bierz Nelcie.
Nie, wyjdźcie sobie tam na koniec.
Dobra, to chodź Nikola tu.
Nelcia, Nelcia tutaj popatrz.
Nelka! Zobacz, idziemy lepić kuleczkę bałwana!
Zobacz, zobacz, Nelcia.
Ta książkę będziesz czytała, no przestań. No i jest paluch umoczony w śniegu i koniec. Ubieraj się, idziemy na dwór. Haha!
Grać w piłkę?
Idziemy na dwór. Grasz piłkę, rzucać się kulkami, byle nie siedzieć w domciu.
Okej.
Chodź, Nelcia, idziemy się ubierać. No chodź, idziemy. Czekajcie, wyrzucę tą kulkę.
Zrobimy, zrobimy iglo, no?
Otwórz, otwórz balkon. No, ej, zobacz, trafię do tej doniczki tam.
No nie.
Dobra, nie trafiłem, idziemy. Ej, tu masz za płotem.
Przygotujmy sekundę.
Ło! Ale zimny ten śnieg.
No a jak?
Nie! jeden zero!
jeden zero. jeden zero. Nikola wygrywa, a Nelcia się patrzy.
Jest, raz! Nie, jeden jeden, ale zimno. O!
Nikola się chowa.
Ała! Jest! Dwa dwa.
Ej, dlaczego tu jesteście nie ten? Proszę tutaj.
I ostatnie.
O, dużo śniegu.
O. Jest.
No gdzie jest? Złapałem i dotkła.
Dwa.
Trzy dwa.
Nie.
Zimno.
Dwa, no dwa, Nelcia.
Dwa, Nelcia.
Trzy, dwa.
Dobra, to słuchajcie, jak już jesteśmy na dworze, to skorzystajmy z tego, że,
Zakład, że nie wejdziesz na ten lód?
że Nikola będzie mnie ciągła na sankach, bo ja dużo ważę, a Nikola mało i będzie mnie i Nelę ciągła na sankach. A ty co, Nikola, o czym ma Nela decydować? Czyli ja daję sanki, a ty?
Wejdziesz.
Wejdę do basenu?
Chyba że wolisz się rzucić w zaspę. Co wolisz?
Wolę się rzucić w zaspę.
Tak?
Nelcia, jak będzie decydować?
Dobra.
Sanki i co? I dużo śniegu, kupa śniegu.
Spokojnie, miałam niedawno lekcję na W F ie, jak, jak uczyć się nie zatonąc do, do zapytających się pod tobą lód. Spokojnie, ja tutaj mam praktykę.
Dobra, słuchajcie, ja mam sanki. Tu jest taka zaspa śniegu, czyli no nie ma większej.
Taka? To mała. No dobra.
Nela już wybrała chyba.
Czyli y, mama idzie z Nelą, a ja tutaj stoję za samochodem w tej zaspie, no.
Nela. Nelcia, zobacz.
I mnie może rzucać śnieżkiem przez Nelcia! Nela!
Nela, zobacz, tata cię woła.
Chodź szybko wybrać, idziemy na
Nelcia!
Nikola.
saneczki. Nikola nas będzie pchała.
Wow, chodź do mnie, Nelcia!
To chodź szybko, zobacz.
Chodź do mnie, bam! Tu będzie bam!
Jak idzie, jak
Bam!
No, no, no.
idzie, jak idzie.
Nelcia!
Nelcia, chodź na saneczki, no skakuj.
Chodź! Tam nie, chodź do mnie, chodź, chodź!
Nela będzie pchała Nikola. Nik Nelcia, chodź.
Nelcia! Chodź, bam!
Nelcia.
Bam, ona bam.
Ej, weź się odsuń, bo to
No.
No, no dobrze.
bliżej niej. Nelcia, chodź!
Nelcia, chodź, szybciutko.
Wow!
Gdzieś trzymaj, no, trzymaj.
Chodź tu.
Sznureczek idzie.
Nie, chodź, Lecia.
<laughs>
Trzymaj sznureczek, Nelka.
Ale nie, nie.
Nelka!
No, Nelcia się nie może zdecydować.
Oj nie. Czyli jak się Nela nie może zdecydować, to znaczy, że ja wpadam w zaspa, a Nikola idzie.
Tak. Oho.
Chociaż...
Chodź tu, chodź, Lecia.
Trzymaj sznureczek, trzymaj.
O, nie, zaspa.
Nie.
Tata, wpadasz w zaspę.
To nie jest zaspa.
Chodź, Lecia.
Ale to już jest ewidentnie śnieg.
No chodź, chodź do mnie, chodź tu, bam, zrobimy.
Ona bam już robi.
Chodź, ona już się tu...
Ej, spadaj!
<laughs> O nie.
No, dobra, zaliczyć.
Ej, tu mam trochę śniegu.
Zaliczyć?
Pokaż mama, jak wygląda.
Zaliczymy? No masz.
Masa.
Masz, śnieg, jesteś w śniegu. Zaliczone.
Ej, dobra, to idziemy się ogrzać?
Tak.
Trochę, bo zimno.
No zimno.
Ej, ty byś nawet nas nie upchała na tych sankach.
Trochę zimno, nie? No.
Coś ty.
Dobra.
Nie ma szans.